Hej, witajcie, witajcie w nowym roku. Standardowo hej, witajcie, nic się nie zmieniło. Witajcie w nowym roku, wszystkiego dobrego, zapału do nauki, powodzenia w dążeniu do celu i żeby wszystko się układało, tak jak dotychczas, mam nadzieję. Powracam do Was po, nie wiem, ilu miesięcznej przerwie, ale z pół roku chyba minęło spokojnie. I stwierdziłam, że zacznę nagrywać. Mam nadzieję, że w ogóle uda mi się nagrać tak w miarę za jednym razem ten filmik, bo nie ogarnęłam jeszcze żadnego programu do edytowania filmików, więc chciałabym, żeby się obeszło bez ucinania, żeby łatwiej było mi edytować filmik. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok i że macie ochotę powrócić tutaj ze mną do nauki. Tak sobie myślałam, że takie moje postanowienie noworoczne, których ogólnie nie mam, ale odnośnie filmików zrobię wyjątek, to jest takie, żeby moje stare filmiki, a mają one już 4 lata, żeby je nagrać od nowa, bo mi się po prostu nie podoba, jak one wyglądają. I nagrać je w ten sposób, że na przykład dla osób początkujących będzie to jakby taka forma też nauki, że na przykład po każdym filmiku zadam jakieś pytania odnośnie materiału, który był omawiany i w ten sposób będziecie mogli jakby no, przyswajać tą wiedzę tutaj za pomocą tych filmików na bieżąco. A dzisiaj zaczniemy z grubej rury, że tak powiem. Oczywiście dla osób początkujących nie będzie to ten filmik zbyt ok, bo może trochę namieszać, jeśli na przykład ktoś dopiero zaczyna przygodę z językiem, ale chodzi mi tutaj o przyimki. Na pewno przyda się to wielu kursantom moim, żeby w ramach powtórki jeszcze sobie to przypomnieć, utrwalić. Chodzi mi tu o przyimki przysługujące do zwrotów i co się z nimi dzieje, co się dzieje w zdaniu. Mam słynną tablicę pogryzioną przez psy, z tyłu porysowane przez dziecko, tutaj pogryziona przez psy, ale jeszcze chyba jako tako będzie spełniała swoją funkcję. Wzięłam tablicę, bo przypomniało mi się, że pisaliście w komentarzach często, że wolicie, jak jest tutaj pisane, chociaż ja wolę, jak jest jakby na komputerze przy edytowaniu dopiszę, bo jakby tutaj to ciągle to o takie machanie. Wydaje mi się, że jest rozpraszające, no ale mam mazaki, akurat też jest tablica ledwo żyjąca, ale jeszcze jest. O co chodzi? Chodzi mi o zwroty typu ik hou van jou, albo ik heb zin in koffie, albo ik ben bang voor iets. I jeśli znajdują się w tych zdaniach, akurat w tych trzech zwrotach, które wymieniłam, znajdują się przyimki. W pierwszym to było van, ik hou van, potem było in, ik heb zin in, a w trzecim voor, ik ben bang voor, albo ik ben bang van, też można powiedzieć. Jeśli te przyimki się znajdują, no to dzieje się coś dalej w zdaniu, w tworzeniu dalszych zdań i pytań.
Zapiszę dla porównania może, o co mi chodzi z tymi przyimkami. Dziwnie, <laughs> dawno nie pisałam na tej tablicy, nawet jak nagrywałam jeszcze pół roku temu, to rzadko kiedy z niej korzystałam, a na lekcji mam no troszkę <laughs> większą tą tablicę. No ale spróbuję się zmieścić. Zapewne wiecie, jak powiedzieć, że coś lubię. Przykład, lubię jeździć na rowerze. Nie to, że kocham, przepadam, tylko tak lubię. Jakby uważam za fajne. Osoby, które mają Facebooka po holendersku, no to też to doskonale znają, bo chodzi mi tutaj o zdanie ik vind het leuk. Ik vind fietsen i na końcu leuk. Tak, o, to mi to, no, nawet okej. Ik vind, a pomiędzy co lubimy? Vind leuk tłumaczymy jako lubię. Ik vind leuk. No ale można jakby sobie też stopniowanie <laughs> zrobić, czyli coś więcej niż tylko lubić. Kochać, kochać, uwielbiać. I wtedy korzystamy ze zdania ik hou. Ik hou van jou, no albo ik hou van fietsen w tym przypadku. No i teraz, gdzie tutaj mamy przyimek w tym zdaniu? W pierwszym. Tak typowo gramatycznie, no to te dwa zdania różnią się tym od siebie, że u góry nie ma tego przyimka, a w dolnym przykładzie znajduje się przyimek. I który z tych trzech wyrazów ik hou van to jest przyimek, to van to jest właśnie tym przyimkiem. Tak zwane duperelki malutkie w zdaniu, jak ja to mówię, które gdzieś tam latają pomiędzy ważnymi słowami, a też mają dosyć ważne znaczenie. Ik hou van. Więc jeśli mamy to van w zdaniu, lub in, lub voor, lub af, lub naar, jakikolwiek inny przyimek, to wiedz, że coś się dzieje. Trzeba to wziąć pod uwagę. W pierwszym zdaniu ik vind leuk tego nie ma, więc normalnie tworzymy pytanie od, no jak zapytacie się, co lubisz. Zaczniemy tutaj trochę od <clears throat> strony, bo jest odpowiedź, a teraz tworzymy pytanie. Odpowiedź jest ik vind fietsen leuk, więc jakie było pytanie? 3 sekundy jak w familiadzie. Jakie było pytanie? Wat. Zaczynamy pytanie od wat. Wat vind je leuk? Tutaj tak upchnęłam to gdzieś pomiędzy, no bo to raczej nic skomplikowanego nie jest. Czyli wat vind je leuk? Ik vind fietsen leuk. Zaczynamy pytanie od wat. Natomiast w tym pytaniu, gdzie odpowiedź jest ik hou van fietsen, pytanie nie zaczniemy od wat. Nie będzie polskiej takiej mentalności, sposobu myślenia, że van wat hou je? Byłoby spoko, nie? Brzmi lepiej sobie tak jak dla nas Polaków. Nie. Jeśli jest van w zdaniu lub inna duperelka, van, voor, naar i tak dalej. Zaczynamy zdanie od waar. Łączymy pytajnik waar z tym przyimkiem van. I powstaje nam waar van.
To waarvan to jest takim wat, którego tutaj użyć nie możemy, no bo ten zwrot ma przyimek van. Zakręcone może już? <laughs> Czyli u góry używamy spokojnie wat, ale na dole nie, bo jest van, przyimek. Czyli waarvan tutaj jakby jest co. Co kochasz? Wat. Nie będzie, tylko waarvan. W pytaniu to się na tyle rozdziela, że van będzie na końcu, czyli waar hou je van? Waar hou je van? Jeśli to jest w miarę zrozumiałe, mam nadzieję, to przejdziemy dalej. Co jeśli będzie odpowiedź, na przykład ktoś mówi, że ik hou van fietsen i chcesz powiedzieć, no ja też to kocham. Po co powtarzać, ja, ik hou ook van fietsen, jak wiemy, że to będzie tyczyło się tej samej czynności, bo przed chwilą ktoś o tym powiedział. Wtedy możemy użyć słówka, jeśli pytanie jest wat w tym powyższym zwrocie, no to odpowiedź będzie dit, dat. Tutaj natomiast nie może być wat, więc też nie będzie dit, dat, ik hou van dit, ik hou van dat, tylko użyjemy innych wyrazów. Żeby było śmieszniej, waar łączone jest z van, a waar samo znaczy przecież gdzie. Więc odpowiedź będzie również śmieszna. Odpowiedź, czyli jakby to dit en dat, będzie jakby hier en daar. Tak jakby pytamy się waar, czyli gdzie, i odpowiedź jest hier, daar, tu i tam. Nie samo hier i daar oczywiście, tylko znowu w połączeniu z tym przyimkiem. Tutaj akurat z przyimkiem van. Czyli u góry ik vind leuk, pytanie jest wat vind je leuk i odpowiedź będzie ik vind dit leuk. Poniżej mamy do czynienia ze zwrotem, do którego przysługuje przyimek duperelka van, więc nie będzie pytania wat, tylko waarvan. Odpowiedź też nie będzie dit ani dat, tylko zamiast dit używamy hiervan, a zamiast dat daarvan. Ja? Jeśli chcemy lekko tylko do czegoś nawiązać, nie akcentować, nie podkreślać tego w zdaniu, a podkreślamy mówiąc dit, dat, hiervan, daarvan. W tej wersji u góry, czyli tam gdzie jest wat, dit, dat, użyjemy het. W tej wersji na dole użyjemy er. Gdzie tu pisać? Nie ma miejsca. Gdzieś w powietrzu dopiszemy. Jeśli nie chcemy podkreślać hiervan, daarvan, użyjemy er tutaj. Op, nie tu, tu. <laughs> Ervan. Ik hou ervan. Ik hou er ook van. O właśnie, kolejny przykład. Zmyję. Ha! Pół roku nie nagrywałam, jedna rzecz została ta sama, nie przygotowałam ściereczek, ale jest niezawodna ręka, tak jak na lekcji.
Zamiast gąbki też używana. Jejku, jak mi tą tablicę pogryzły te psiaki. No okej. Będzie fajne tło szare. Co chciałam powiedzieć? To zdanie, które było ik hou van coś tam, coś tam, na przykład fietsen. Ik hou van fietsen. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze z poprzednich filmików, z takich początkujących filmików, że podmiot lub też osobę zaznaczałam w kółeczko, żeby wzrokowo zapamiętać, gdzie co powinno być, jak szyk zdania wygląda. A orzeczenie, czasownik, czynność w prostokącie. Więc tak, o, mniej więcej. Van tutaj jest tym przyimkiem. Ik hou van fietsen. Po co znowu powtarzać, że fietsen? W zamian fietsen powiemy ik hou ervan. Wtedy to er jest jak najbliżej czasownika, łączy się z van. Ervan. I kropka. Koniec zdania. To zdanie jest teraz dokończone, jedno zdanie. Ik hou ervan. Tak jakby lubię to, kocham to. Przypadam za tym. Pod er słówkiem znajduje się teraz w domyśle fietsen, bo była o tym mowa. Czyli wiemy, że to er tyczy się jazdy na rowerze, jakby lubię to. Mam nadzieję, że na ten moment jest to zrozumiałe, więc mały krok dalej idziemy. Co jeśli pojawi się jakiś inny wyraz tutaj? Na przykład przeczenie, że nie lubię tego, czyli niet. Jeśli pojawi się tu inny wyraz, to nam to rozdzieli tu. Bo er ma swoje stałe miejsce obok czasownika, czyli prostokątu, a van zamyka nam zdanie. W przypadku zdania z jednym czasownikiem, to van zamyka nam zdanie. Czyli teraz co się dzieje, jeśli dodamy do tego niet? Ik hou. Er jak najbliżej czasownika. Coś tam, coś tam, a van zamyka nam zdanie. W tym wypadku tym coś tam, coś tam będzie przeczenie niet. Tak wygląda poprawnie zdanie, że nie kocham tego, nie lubię tego, nie przypadam za tym. Ik hou er niet van. Ik hou er niet van. Ik hou er niet van. Czyli nie będzie wersji ik hou ervan niet albo ik niet hou ervan, no cokolwiek. Ta to jest poprawna wersja. Ik hou er niet van. En jij, hou jij er wel van? A ty tak? Zo. Czy coś chciałam jeszcze do tego dopowiedzieć? Chciałam może jeszcze dopowiedzieć, że po polsku mamy też te przyimki. Ja sobie jakby dzielę te Zwroty, które mają te przyimki w holenderskim, na jakby trzy grupy. Jedna grupa to jest taka, gdzie po polsku nie ma tego przyimka, to co przed chwilą było. Ik hou van znaczy kocham. Po polsku nie mówimy, że kocham od, z jazdę na rowerze, po prostu kocham jazdę na rowerze. Zmieniają się końcówki, że co jazdę, a nie jazda. Tutaj po holendersku mamy to van. Mamy też zwrot, kiedy przyimek jest po polsku i po holendersku, ale nie tłumaczymy dosłownie. Na przykład wcześniej wspomniane ik heb zin in koffie, mam ochotę na kawę. Na, jeśli chodzi o określenie miejsca, to jest op. A w holenderskim zwrocie nie mówi się ik heb zin op koffie, tylko in koffie, jakby w. Podobnie jest, jak chcemy powiedzieć, że jesteśmy w pracy, to jesteśmy w pracy, nie mówi się dosłownie in het werk, tylko op het werk. Odwrotność o tym, o czym przed chwilą wspomniałam w sumie. No i jeszcze są przyimki dosłownie tłumaczone, na przykład pracuję z czymś, ik werk met, albo martwię się o coś, ik maak me zorgen over albo om. Jakby dosłownie over, om znaczy o na polski. Czy jakby takie trzy grupy można sobie podzielić. Po co są te przyimki w ogóle? Tak jak przykład był z ik ben bang, że boję się. Przykład, który osoby chodzą lub chodziły do mnie na lekcje, będą raczej pamiętały. Ik ben bang znaczy boję się. I dokończmy tak jak czego ja się <laughs> naprawdę boję, czyli pająków. Jak są pająki? Spinnen. Spinnen to są pająki. Ik ben bang dosłownie jestem przestraszony, wystraszony, razem znaczy, że boję się. Ik ben bang spinnen. Teraz to zdanie nie jest poprawne. Teraz to mamy, że ja się boję pająki, a ty? Ty też się bać pająki? Tak to brzmi dla Holendra, jeśli nie użyjemy tego przyimka, który powinien być w miejscu tutaj, gdzie zostawiłam lukę. Więc tam musimy coś wstawić, tą duperelkę małą typu van, voor, af, in. Nie możemy sobie wybrać, chociaż tutaj trochę tak, bo zarówno voor, jak i van będzie poprawne. Voor częściej łatwiej jest skojarzyć, bo jakby strach ogarnia cię przed czymś, voor też znaczy przed. No to wpisujemy. Ik ben bang voor spinnen. Teraz to zdanie jest gramatycznie poprawne i znaczy, że boję się czego? Pająków. Po polsku zmieniamy końcówki, zarówno w imionach, jak i w rzeczownikach. Mówimy, że idziemy do Oli, do Kasi, a tutaj mówimy, że idę do Ola, do Kasia. Tak samo nazwiska nie zmieniają końcówek. I tak samo rzeczowniki. Po polsku mówimy, że boję się czego? Pająków. Tutaj nie powiemy ik ben bang spinów.
Nie? Tylko musimy sobie poradzić przyimkami. Więc o to w tym chodzi, w tej całej bajce. Mam nadzieję, że zasady sobie rozpisaliście, jeśli to było konieczne za pomocą tego filmiku, wiecie, o co chodzi. Więc mogę Wam podać kilka zdań, które Wy sobie jakby w ramach pracy domowej rozpiszecie, a odpowiedzi podam w kolejnym filmiku, nie za pół roku, ale mam zamiar nagrać za tydzień nowy filmik, gdzie na początku podam odpowiedzi i potem będziemy ruszać dalej. Czyli żeby wszystko było według tego wzoru, jak przed chwilą, żeby sobie tak to rozpisać i w sumie bezbłędnie będziecie w stanie to zrobić. Przykład był ik hou van. Ik hou van fietsen. Jak już wiemy, że ik hou van fietsen, to mówimy ik hou ervan. Ale stwórzcie też pytanie, że co kochasz, za czym przepadasz, a wtedy pytanie zaczynamy od waar. I mam nadzieję, że znacie kolejność, jak buduje się pytania. Najpierw jest pytajnik, czasownik, potem jest osoba. W tym wypadku będzie to tak wyglądało. Czyli tutaj taka mała ściąga. Ja Wam podam zwroty stałymi przyimkami, tak jak u góry. Przykład ik hou van, a Wy je rozpiszecie. Może być najpierw, żeby było bardziej logiczne od pytania, czyli waar hou je van i odpowiedź ik hou ervan. A zwroty, które Wam podam, to muszę teraz wymyśleć, bo nie przygotowałam. To też się nie zmieniło, że filmiki są nagrywane, kiedy jest czas i ochota, ale bez jakichś przygotowań niestety. Mogłoby to też być moim postanowieniem. Rok dopiero się zaczął, można to zmienić. Dobra, myślimy. Na przykład z tego wzoru zróbcie zdanie, tak? Tutaj odmieńcie, rozpiszcie. Ik heb spijt van, przysługuje tego przyimek. En ik ben trots op. Pewnie sobie myślicie tylko dwa, no to wymyślę jeszcze jedno. Ik ben dol op. O, znowu op wyszło. To może zrobimy jeszcze ik zorg voor. Coś by się jeszcze zmieściło w sumie. To niech będzie ik heb zin in. Okej, dobra. 5 zdań. No, tak w miarę. Czyli te zdania rozpiszcie w formie pytania, czyli na przykład co kochasz i odpowiedź, że kocham to. Co one w ogóle oznaczają, bo może nie znacie, może przy okazji jakieś nowe słówka się trafią. Pierwsze ik heb spijt van, to znaczy, że żałuję.
Pomaga też sobie zaznaczyć w kółeczko, w prostokąt, jak w tym przykładzie było, co jest osobą, co czasownikiem, bo obok czasownika prostokątu będzie cały czas to <clears throat> R. Uuu, gdzie mój głos? Czyli ik heb spijt van, żałuję. Ik, co tu jest? Nie umiem tu z czanem. Ik ben trots op. Ik ben trots op. Trots, dumny. Jestem dumny z. Ik ben dol op. Mam fioła na punkcie czegoś. Chyba tak to się mówi. Można też powiedzieć ik ben gek op. Mam fioła na punkcie czegoś. Potem mamy ik zorg voor, czyli dbam o. Zorg, dbam, troszczę, opiekuję się, tak to można tłumaczyć. No i to, co dzisiaj było, ik heb zin in, mam ochotę na. So, no to mam nadzieję, że Wam pójdzie sprawnie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie tutaj w komentarzu, albo na WhatsAppie, albo co. Na Facebooku, pomału powracam tam też na <laughs> Facebooka, tam możecie zostawić wiadomość. I w takim razie widzimy się w następnym filmiku, podam odpowiedzi i będziemy lecieć dalej z dalszym ćwiczeniem. Tot de volgende keer.